Cześć, witam Cię w pierwszym filmie z serii Szybkie układanie jadłospisów w programie DietetykPro. Pokażę Ci na podstawie case study, jak szybko układać jadłospisy w programie DietetykPro. Tym razem zajmiemy się dietą redukcyjną. Poza pracą w DietetykPro pracuję jako dietetyk, więc podzielę się z Tobą moimi tipami i pokażę Ci, jak ja przyspieszyłam swoją pracę i jak szybko układam jadłospisy. Na początku przejdziemy przez case study, omówię Ci przypadek, później pokażę w mniej niż 15 minut, jak układam jadłospisy i z jakich funkcji korzystam, które pozwalają mi właśnie przyspieszyć tą pracę, a na koniec wszystko podsumuję i przekażę Ci moje tipy na przyspieszenie swojej pracy. Teraz przechodzę do naszego case study. Mam tutaj przypadek pacjentki. Jest to pacjentka, ma 39 lat, masa ciała 90 kg, 1,70 m wzrostu, BMI nam tutaj wskazuje 31. Ten wywiad mam już uzupełniony, tak jak wiesz, w programie pacjent może uzupełnić wywiad, jeśli wyślesz mu do tego link, bądź może to zrobić z aplikacji, albo możesz samemu ten wywiad uzupełnić. To będzie akurat dieta na 4 posiłki, bo takie też tutaj pacjentka preferuje. Bardzo lubi ryby, więc będziemy tutaj zwracać na to uwagę, szczególnie łososia. Śniadania mają być szybkie. Myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie. Pacjentka lubi owsianki, prosiła też, żeby uwzględnić kiwi, maliny, bo to lubi najbardziej. Nie lubi posiłków mdłych, więc też będziemy szukać takich, które będą raczej w te smaki kwaśne i wyraźne. Nie lubi masła orzechowego w każdej postaci, też samych orzeszków ziemnych. Jeszcze tutaj wyróżniła, że śliwki, kalafior, brukselka też odpadają. Tak jak widzisz, tutaj mam cały wywiad. Ja zdecydowałam, że będę dla niej układać jadłospis na 1900 kalorii, od tego sobie zaczniemy. Będzie to dieta 7-dniowa. Rozkład to 25% białka, 30% tłuszczy, 45% węglowodany. I tak jak mówiłam, są to 4 posiłki. Tutaj sobie ustalimy 7, 11, 15 i 19. Mamy utworzony jadłospis, więc teraz możemy przejść do jego uzupełniania. Jestem już na jadłospisie, więc przejdę do wyszukiwarki. Szukamy śniadań, więc też zaznaczę sobie kategorię, żeby mi łatwiej było filtrować te wszystkie przepisy. No i zależy mi na białku, więc białko sobie dam minimum 25, no i też tłuszcz maksymalnie to 25 gramów. Ok, i sobie tutaj szukam potraw. Ja mam też sporą bazę i to Wam polecam, bo wtedy możecie sobie właśnie w łatwy sposób to wszystko filtrować.
Dodam sobie jeszcze owsiankę, też tam miałam zapisane, że pacjentka owsianki lubi, więc zaraz może poszukamy trochę więcej. Dobra, te śniadania, które wymagają trochę czasu, ja przerzucę sobie na weekend. Tutaj mam jeszcze kanapkę, standardowo, bardziej owsiankę. No i dobra, jeszcze coś prostego na śniadanie. To mogą być na przykład tosty. No i mam tutaj te tosty z mozzarellą, to będą takie klasyczne, też proste. No i tak jak mówiłam, jeszcze jakąś owsiankę. Myślę, że może być ta z cynamonem, z jabłkiem, to też teraz pasuje, dobra. No i w ten sposób mam dodane śniadanie, ja sobie tylko to tutaj rozrzucę. Widzicie, w łatwy sposób mogę to wszystko sobie przesuwać. I przechodzę do drugich śniadań. Tutaj sobie jeszcze zaznaczę, że to będą, tak jak mówię, drugie śniadania. Właśnie ważne, żebyście mieli te posiłki otagowane i pouzupełniane wszystkie wartości, bo wtedy zdecydowanie łatwiej się wyszukuje. Wartość energetyczna tak, na oko między 360 a 400. Tak będę sobie wyszukiwać. No i też zależy mi na tym białku, więc to minimum 20 gramów. A widzicie, miałam wpisaną owsiankę, jeszcze raz sobie wyszukuję. Ok. No i teraz przechodzę do dodawania tych moich drugich śniadań. Grillowane kanapki, myślę, że to na weekend wrzucę. Też pacjentka lubi ryby, więc jak tam wszystko z tymi takie pozycje, to będą jak najbardziej na tak. Coś na słodko też. Co jeszcze mogę jej dodać na drugie śniadanie? Też tutaj patrzę na liście zawsze na te kalorie, ale tak jak widzicie, ja sobie filtruję już przedziałem kalorii, więc też łatwiej mi wtedy, bo dodaję i wiem, że to ma jakiś tam konkretny zakres, więc też będzie bardziej dopasowany do pacjenta. Mamy wrap z tuńczykiem, no to też coś na słodko, raz będzie drugie śniadanie na słodko, raz na słono, zawsze tak mam w zwyczaju i tak też robię, to się sprawdza. Twaróg z owocami, co jeszcze dalej mogę tutaj dodać? Dodajmy jeszcze tą bagietkę. Dobra, najpierw sobie to rozrzucę, zobaczę jak to wygląda i będziemy jeszcze szukać czegoś dalej. Znowu te rzeczy, co wymagają więcej czasu, ja zawsze daję na weekend. Tutaj w ciągu dnia sobie rozrzucę. Dobra. I jeszcze na razie przejdę do obiadów. Nad drugimi śniadaniami za chwilę jeszcze pomyślę. Dobra, tutaj sobie jeszcze tylko wyczyszczę tą wyszukiwarkę. I teraz tak, czyli szukamy obiadów. I tutaj też zależy mi, żeby one były, no przynajmniej te 550 kalorii. Dobra. No i minimum 30 gramów białka, tak jak wcześniej dawałam te 25. No na tym mi zależy, żeby też później nie musieć ręcznie tego bilansować. Dlatego ja zawsze to białko i tłuszcz sobie oznaczam. Dobra, tutaj szukamy zdecydowanie czegoś jednogarnkowego. Tam widziałam, może dodam, ok, paella z kurczakiem i też coś wege, bo pacjentka lubi te wege posiłki. Możemy dodać fasolowy kociołek, dobra. Teraz sobie już poszukam czegoś ręcznie, co jeszcze może być takie jednogarnkowe, na przykład leczo. To mogę dodać.
Myślę, że zaraz poszukam jakiś gulasz albo jeszcze tego typu posiłki. Dobra, mamy już 3 propozycje gulasz. Zobaczymy, co tu będzie. Gulasz, o i tu widzę, że mam właśnie jakąś wegę. Bo co tu jest dalej? Nie, tu mam jeszcze z kurczakiem. Dodam ten gulasz. Ok. I jeszcze jakąś rybę, dorsza, albo dajmy pstrąga. I tutaj mam pstrąg z warzywami. Myślę, że będzie, bo tu jeszcze z brokułem, nie, ten z warzywami. No to też będzie prosty przepis. Ok. Na razie sobie to rozrzucę też, żeby zobaczyć, czego mi tu jeszcze brakuje. No i już i później jeszcze będę to zmieniać miejscami. Natomiast jeśli te obiady są podobne kalorycznie, to tak naprawdę ja mam w zwyczaju, że pacjent może sobie je wymieniać, więc ta kolejność w ciągu tygodnia nie jest aż taka istotna. Dobra, wyczyszczę sobie filtry. Jeszcze nie mamy makaronu, no to może jakieś spaghetti. Jak miały być ryby, no to znajdźmy jakieś spaghetti z łososiem. Mamy w sosie jogurtowym, ale ja pamiętam, że to było chyba lepsze. Zaraz sobie zobaczymy. Dobra, spaghetti. Ja jeszcze coś bardziej klasycznego, czyli jakieś na przykład kotleciki. Tutaj wiem, że miałam takie z brokułami, a już w jednym posiłku były, to akurat sobie pacjentka to wykorzysta. Dobra, myślę, że mogą być. Ok, no i mamy dodane obiady. Zaraz sobie wrócimy do tych drugich śniadań. Jeszcze kolacje na nas czekają. Na drugie śniadania. Na drugie śniadania jeszcze możemy dodać coś. Zaraz zobaczymy. Dodajmy sobie jakoś klasycznie. Ja standardowo po prostu poszukam bułki. Tylko coś mi się, o właśnie, nie wyszukałam. Dobra. Bułkę jakąś tam. Pamiętam, że był taki przepis bułkę z twarożkiem. Ta też ma twaróg, ale dam sobie tą z nasionami. Tak, widzicie, tutaj też kalorie mi się zgadzają. Po lewej stronie jest ten znacznik, więc to będzie ok. Dobra, i jeszcze coś na słodko, tak jak są takie desery jednoporcjowe na jogurtach greckich albo z malinami. Może być też z malinami. To jest na miodzie akurat z orzechami. Dobra. Mam dodane drugie śniadania. To sobie też tutaj przeniosę, tak jak mówię, raz na słodko, raz na słono. Zazwyczaj jeśli też śniadanie jest słodkie, no to drugie śniadanie robię już na słono. Teraz przechodzę do kolacji. Też sobie wyczyszczę filtry, żeby tutaj mi to nie zapamiętywało. No i znów w kategoriach wybieram kolację. I też sobie zaznaczę tą wartość energetyczną, żeby bardziej przybliżone potrawy mi tutaj wyszukiwało.
Dobra. I znów, tak jak widzicie, ja zawsze to białko sobie tutaj zaczytuję. Szukam klasycznie, czyli na kolację coś szybkiego, no to mogą być kanapki, może jakieś sałatki poszukamy. Kanapek to na pewno w bazie jest bardzo dużo. Ja też swoich mam sporo przepisów. Też polecam Wam korzystać z bazy DietetykPro, najwyżej sobie te potrawy edytować, bo też wtedy możecie je łatwiej dostosowywać do pacjenta, no i zapisywać jako swoje. Pójdźmy teraz w te sałatki, tylko sałatek też baza jest ogromna, to może ja sobie to bardziej określę, na przykład klasycznie sałatka grecka. No i właśnie, zobaczmy tylko, jak ona wygląda. Dobra, później tą fetę wymienię. Sałatka grecka z nasionami, dobra, ze słonecznikiem. I jeszcze sałatkę, może tutaj też pójdźmy w coś z tofu albo z czymś takim. Ok, kolorowa sałatka, dobra. Ja sobie tylko tutaj zobaczę. Nie, to jest wszystko ok, bo to jest jednoporcjowa potrawa. Też jeżeli jakaś potrawa ma więcej porcji, to pamiętajcie, że możecie je tam w edycji zmienić, więc też możecie zmienić sobie na przykład na jedną porcję. Ja sobie to na razie jakoś tam rozrzucę, najwyżej później będę to zmieniać miejscami. Dobra, co ja tam miałam? Na razie dam to tak po kolei. Co jeszcze tutaj mogę dodać na kolację? Poszukałabym też coś, na przykład jakąś tortillę z nadzieniem. Możemy też pójść w jakąś zapiekankę. Tortilla, albo nawet inaczej, może jako wrap. O, wrap z humusem też będzie ok i on będzie też szybki, nie musimy już tam nic więcej przygotowywać, więc też to będzie szybka kolacja. Zapiekankę zaraz poszukamy, ale jeszcze tak pomyślałam o naleśnikach. Naleśniki mogą być, też już tam były obiady mięsne, to znajdę jakieś wege z warzywami. Tu mam wytrawne z warzywami, indykiem nie. Naleśniki z warzywami. Dobra, tylko jeszcze co one mają. Ok, one są z papryką, one są z kukurydzą, z fasolą, super. Dobra, czyli też są proste, jakby szybkie do zrobienia, a na tym nam też zależy u tej pacjentki, więc to już mamy. Dobra, na razie sobie je przerzucę, później będziemy patrzeć, jak to nam pasuje. No i tak jak mówiłam, szukamy jakiejś zapiekanki. Zapiekanki często są porcjowe, więc też możecie dawać na przykład jednego dnia jedną porcję na kolację, drugiego dnia drugą, albo nawet na obiad, ewentualnie coś dodać, żeby go tam zwiększyć. Makaronowa to myślę, że też będzie ok, bo tego makaronu nie mamy dużo w tygodniu. Zapiekanka makaronowa. Ok, to jest z kurczakiem, z mozzarellą. To też będzie nam pasować. Dobra, tylko teraz tak, tutaj sobie zrobię jedną zamianę. Tak jak widzicie, też staram się nie mieć 2 dni pod rząd, na przykład kanapek, albo całego dnia wege, albo całego dnia, nie wiem, z mięsem, wszystkie posiłki. Też żeby pacjent miał po prostu to urozmaicenie.
Zawsze sobie później przechodzę w tą wymianę globalną, zawsze robię to na końcu. Bo tak jak widzicie, przepisy mają różne produkty, to teraz sobie je powymieniamy. Tak jak na przykład ten chleb, tutaj też widzę, że mam makaron, mąkę, różne typy. No, żeby pacjent miał jakby ujednolicenie na liście zakupów, no to zawsze sobie to scalam. I robię to na koniec, bo po prostu mam podsumowanie wszystkich produktów. Wiadomo, według niektórych grup nie da się tak łatwo wymieniać i wtedy trzeba zmieniać przepis, ale jeśli mówimy, nie wiem, o takiej tortilli, no to wiadomo, pszenna, pełnoziarnista to nie jest różnica, jeśli chodzi o wykonanie, więc mogę sobie to spokojnie scalić. I tutaj tą fetę widziałam, że mam, no właśnie, niektóre przepisy mają typu feta, czyli to jest taka fetina, to nie jest prawdziwa feta, ja zawsze używam tą prawdziwą fetę, czyli kozio-owczą, więc sobie to wymieniłam. Tak samo zrobimy ze śmietaną, tutaj nie ma potrzeby kupować dwóch, nie jest aż taka duża różnica, więc zrobimy z jedną. I tu jeszcze coś widziałam, właśnie, twaróg, zazwyczaj daję półtłusty, wtedy jest mniej innych tłustych dodatków, na przykład w kanapce, ale ten twaróg półtłusty raczej jest ok. Z szynką sobie też scalę, żeby też pacjent nie kupował dwóch, bo bez sensu, tutaj jedna będzie ok. Myślę, że w innych grupach to już wszystko było w porządku. W owocach. No na końcu mamy też tutaj wino pewnie do makaronu. Dobra, i mam produkty, ok. W ten sposób sobie powymieniałam. Tutaj jak widzę, ok, tu mi coś podskoczyło po tej wymianie, to sobie mogę zmienić jeszcze ilości. Malin możemy dać na przykład garść. To też jest drugie śniadanie, tutaj jest dość sporo dodatków, jeszcze są orzechy, jest cynamon, są płatki, więc nie musi być tego tyle. No i troszkę mniej tego miodu możemy dać. Patrzę sobie teraz na podsumowanie. Mam mieć 1900, tu mam troszkę więcej, więc mogę dać czegoś mniej. Widzę, że już tą fetę mam tutaj zamienioną, super. Ale dam sobie troszkę mniej, 80 gramów. Ok, dobra. Jak wyglądają inne dni? Tutaj jeszcze będę musiała coś zmienić, no właśnie, w piątek. Z kolei chyba czegoś dodam. Tu też chyba była ta feta, więc mogę sobie, o widzicie, nawet lepiej, bo 20 gramów plaster, no to zaokrąglijmy, będzie 60. To też będzie ok. I jeszcze mamy niedzielę, tu też mam za mało kalorii. To też trochę ten posiłek zmienię. Tak jak widzicie, ja zmieniam gramatury, one się zmieniają od razu na posiłek, czyli zmieniamy je do pacjenta, tej ilości, które chcemy, aby pacjent miał. Jeszcze wejdę w obiad, bo tam w kolacji troszkę zwiększyłam, ale jeszcze w obiedzie możemy. Tutaj jako dodatek jest ta śmietana, to ja sobie ją jeszcze zwiększę. Dobra.
Ok, w ten sposób mam ułożone. Ja też nie patrzę na konkretne dni, tak jak widzicie, gdzieś tam jest tłuszcz za mało, za dużo, bo pacjent może te posiłki sobie rotować. Więc ja zawsze patrzę na te średnie normy. Tutaj mi też pokazuje, jakie jest ich spełnienie, czy za dużo, czy za mało, więc też wobec tego ewentualnie jeszcze coś tam bym zmieniała. No ale tu widzę, że wszystko jest ok. Na koniec zawsze jeszcze przyglądam się wygenerowanemu PDF-owi, czy nie ma zdjęć do potrawy, czy na pewno wszystko się zgadza. Oczywiście czasami przepis wymaga dłuższej edycji. Ja akurat zazwyczaj korzystam z przepisów jednoporcjowych i nie oznaczam, znaczy oznaczam tam okrągłe gramatury, czyli na przykład cały pomidor albo pół pomidora co najwyżej, albo cały kubeczek jogurtu. No i dzięki temu też wykluczam tę sytuację, kiedy muszę w każdy przepis wchodzić i go edytować, bo mam tam 30 gramów pomidora, jakieś takie niepełne wartości, które są po prostu dla pacjenta niewygodne, no a nam to wydłuża pracę. Tak jak też wiemy, wartości odżywcze produktów są orientacyjne i oczywiście występują jakieś tam wahania, więc jedna łyżka jogurtu więcej czy mniej nie zrobi pacjentowi aż takiej różnicy, a jednak będzie mu wygodniej zużyć całe opakowanie. No i tutaj płynnie możemy przejść do moich tipów na szybkie układanie jadłospisów. Numer 1. Pracuję z pacjentami na zasadzie elastycznego jadłospisu, więc nie zwracam uwagi aż takiej na dzienne podsumowanie, a ważniejsze jest dla mnie podsumowanie tygodnia. Pacjent może sobie rotować posiłki lub je powtarzać, dlatego taki jadłospis to właśnie forma propozycji posiłków. Oczywiście, jeśli pacjent na coś choruje, zmaga się z dolegliwościami, tutaj wchodzimy w jadłospisy z dietetyki klinicznej, no to pod te wytyczne dietę dostosowuję. Przykładowo przy zaparciach, na przykład wyszukując potrawy, zwracam uwagę, żeby tam była minimalna jakaś wartość błonnika. Lub później dodaję do potraw, które mają go mniej. Albo na przykład często zdarzają się pacjentki z anemią, więc zwracam tam uwagę na to, żeby wyszukując potrawę zaznaczyć sobie minimalną zawartość żelaza lub znów wejść w potrawę i po prostu te produkty zwiększyć, albo dodać też obecność produktów z witaminą C. No i właśnie dzięki tej zaawansowanej wyszukiwarce i tymi filtrami mogę w łatwy sposób tą bazę sobie zawężać. Numer 2 to rzecz oczywista, porządek w bazie. Naprawdę warto raz przysiąść, spędzić trochę czasu i sobie ten porządek zrobić. Kiedyś na to nie zwracałam uwagi, ale z czasem zdarzało się, że miałam na przykład 3 potrawy o tej samej nazwie i musiałam za każdym razem sprawdzać, co tam w niej jest. Nie miałam oznaczonych tagów czy kategorii posiłków. A tak jak widzieliście, wyszukując właśnie przez tą zaawansowaną wyszukiwarkę, w łatwy sposób mogę sobie całą bazę przefiltrować. No i też teraz wprowadzając nowy przepis, uzupełniam wszystkie pola. Dzięki temu to po prostu przyspiesza moją pracę, no i nie muszę za każdym razem edytować każdej potrawy, tylko wiem, że one są ułożone, one są sprawdzone. Jeśli dodam do pacjenta, to są takie, jakie chce. Tak jak też wspomniałam, na koniec ja zawsze przeglądam ten PDF, żeby zobaczyć, czy na pewno wszystko jest ok, ale to zazwyczaj są jakieś wybiórcze poprawki, a nie tak, że każdy posiłek muszę na nowo zmieniać. Kolejna sprawa to ja zazwyczaj układam jadłospisy z ogólnodostępnych składników. Większość pacjentów chce mieć te potrawy proste, właśnie jednogarnkowe, jednoporcjowe. Czasami na prośbę pacjenta dokładam też produkty sezonowe. Jednak zawsze staram się gdzieś tam powtarzać produkty w obrębie grupy. Na przykład jeżeli użyję brokułu, to szukam drugiego obiadu i dodaję go tak, żeby pacjent mógł go też wykorzystać. No i dzięki temu minimalizuję te resztki. Inna sprawa to to, że już do jadłospisu w kolejnym kroku po zapisaniu jadłospisu dołączam zawsze zalecenia. Mam u siebie zapisane różne szablony zaleceń, oczywiście wszystko zapisuję w programie, czasami też je łączę, jeśli jest taka potrzeba. W takich zaleceniach uwzględniam na przykład wymienniki produktów, czyli jeśli w sklepie pacjent nie będzie miał fety, to od razu ma ściągę i wie, na co może to wymienić i w jakiej ilości. I takie właśnie listy wymienników mam zapisane w programie w szablonach zaleceń, no i mogę je jednym kliknięciem dodać i one mi się pod jadłospis podepną. I ostatnia rzecz, no to korzystam też dużo z szablonów jadłospisów. W programie macie dostępne szablony, natomiast one są tworzone na zasadzie propozycji posiłków i one są bardzo zróżnicowane. Ja u siebie swoje szablony jadłospisów mam dopracowane tak, żeby one były na przykład pod konkretną kaloryczność, czy żeby śniadania były jakiegoś konkretnego typu. Też o szablonach dowiecie się więcej jeszcze z kolejnych filmów z tej serii, ale w skrócie mówiąc, to warto zapisywać jadłospisy jako szablony i folderować je, czyli katalogować w programie. Macie oczywiście taką opcję. No i to też znacznie przyspiesza Waszą późniejszą pracę, no bo macie po prostu porządek w bazie, czyli to, o czym już mówiłam. Ja dla przykładu mam foldery, na przykład mam tam folder anemia, wegańskie, też zdarzają się pacjenci na diecie niskohistaminowej, też mam taki folder, gdzie mam konkretne jadłospisy z posiłkami, które będą tam pasować. Czy na przykład szablony ekspresowe. Jeśli są pacjenci, którym zależy na tym, żeby po prostu posiłki były jak najszybsze, to też mam takie właśnie szablony jadłospisów zapisane. No i też jak stworzę nowy jadłospis u pacjenta i chcę go zapisać do wykorzystania właśnie później, no to mogę je sobie katalogować. I zdecydowanie to polecam. Polecam tak robić, jeśli właśnie przychodzą do Was pacjenci z podobnymi problemami, bo oczywiście po wczytaniu jadłospisu ja go też przeglądam i na przykład patrzę, czy nie ma tam produktów nielubianych albo jakichś nieaktualnych w tym sezonie, tak żeby nie dać w zimie pacjentowi szparagów albo na wiosnę dyni. To tyle, jeśli chodzi o wskazówki ode mnie. Być może już znasz omówione funkcje, a jeśli nie, to zajrzyj do nich koniecznie i być może Tobie też się one przydadzą. Dziękuję za uwagę i mogę zdradzić, że już niebawem pojawi się druga część z tego cyklu.